Witajcie moi kochani na kanale Artemisia Annua. Dzisiaj nadszedł czas zbioru, przynajmniej w moim ogródku, geranium. Zobaczcie, jakie dorodne urosło. Jest naprawdę dorodne, ma takie mięsiste, grube liście. Jakie substancje oraz co takiego ma w sobie geranium? Nie odchodź, zostań na kanale. Posłuchaj więcej. Zaczynamy. Pelargonia pachnąca to tą roślinę pragnę Ci dzisiaj przedstawić. Nazywana inaczej geranium. Bywa nazywana również anginką, pelargonią francuską. Należy do rodziny bodziszkowatych, do gatunku bylin. Istnieje ponad 100 odmian pachnącej pelargonii, z takimi odmianami jak mięta, róża, jabłko, morela, gałka muszkatałowa, cytryna, pomarańcza, limonka, imbir, czekolada, cynamon czy kokos. Roślina ta pochodzi z południowej i wschodniej części Afryki. Nazwą pelargonia pachnąca określa się również całą grupę mieszańców pochodzących od innych gatunków pelargonii o bardzo silnym zapachu. Rośliny te były niezwykle popularne w świecie anglojęzycznym, zwłaszcza w wieku XVIII i XIX. Uprawiane sięgają 1 metra wysokości, są półkrzewami. Zresztą to, co widzieliście na wstępie, to jest pelargonia, którą przesadzam wczesną wiosną do gruntu z doniczki i potrafi osiągnąć naprawdę pokaźne rozmiary. Zachęcam Was również, jeżeli macie ogródek albo balkon, to przesadźcie ją w lecie do dużej doniczki albo do gruntu. Będziecie wówczas zadowoleni ze zbiorów, jeżeli chodzi o liście.
Ta roślina ma bardzo charakterystyczną cechę, to znaczy bardzo silny, różany, aromatyczny i orzeźwiający zapach. Zwłaszcza jeżeli potrzemy liście, wówczas ten zapach jest bardzo, bardzo intensywny, ponieważ wytwarza duże ilości olejków eterycznych. Surowcem lekarskim, zielarskim, jak powiedziałam na wstępie, są liście, również jest całe ziele oraz korzeń. Jeżeli chodzi o substancje czynne, które występują w tej roślinie, głównym składnikiem są olejki eteryczne i związki żywiczne. Więcej o tych substancjach czynnych przeczytasz na naszym blogu artemisa.pl. Jeżeli chodzi o działanie, to głównie antyseptyczne i przeciwzapalne, przeciwbólowe i uspokajające, a więcej również na blogu artemisa.pl. Jeśli chodzi o zastosowanie pelargonii pachnącej, czyli geranium, to na pewno ma zastosowanie w kosmetyce oraz w przemyśle perfumeryjnym. Z olejku geraniowego produkuje się perfumy o bardzo wyjątkowym zapachu. W swoim zapachu są bardzo podobne do olejku różanego i często są z nim mylone. Również jeżeli chodzi o olejek, jest on stosowany jako składnik do produktów do pielęgnacji włosów, ponieważ bardzo aktywuje cebulki włosowe i poprawia ich wzrost. Pomaga również w walce z łupieżem. Natomiast jeżeli chodzi o masaż i kąpiele, olejek jest wykorzystany w celu rozluźnienia mięśni. Doskonale również pielęgnuje suchą i zapalną skórę, jest skuteczny też przy swędzeniu, podrażnieniach i plamach na skórze. Natomiast jeżeli chodzi o medycynę ludową i obecną fitoterapię, możemy się spotkać z takim zastosowaniem, że głównie olejek geraniowy, szczególnie jego zapach, ten zapach różany, pomaga w stanach depresyjnych, załamaniach nerwowych. Wąchanie tego olejku tak naprawdę pomaga nam w usuwaniu skutków stresu, napięcia nerwowego. Zwiększa również aktywność umysłową i fizyczną. Roślina ta bywa wykorzystywana też w migrenowych bólach głowy. Jeżeli chodzi o ogród, ponieważ tam również geranium znalazło zastosowanie, skutecznie odstrasza komary i muchy, natomiast w kuchni zachęcam Was do tego, zwłaszcza w kuchni francuskiej, poszukajcie przepisów z tą rośliną, z pachnącą pelargonią, ponieważ jest bardzo intensywnie wykorzystywana w kuchni francuskiej, głównie do wypieku ciast, do wyrabiania sosów, drinków, deserów. I teraz proszę Cię o uwagę, uważaj, jeżeli masz zwierzęta, ta roślina jest toksyczna dla zwierząt domowych, więc uważaj, zwłaszcza jeżeli chodzi o kota, aby jej nie obgryzał, ponieważ może się to skończyć wizytą u weterynarza. Działania uboczne i przeciwwskazania, jeżeli chodzi o geranium i olejek, zawsze należy to konsultować z lekarzem i pamiętajcie, że wysokie dawki olejku geraniowego mogą być toksyczne, może to powodować bóle głowy, skurcze, a przede wszystkim może spowodować dosyć dużą alergię. Odwiedzenie tego wideobloga nie może zastąpić wizyty u lekarza. Jeśli masz poważne lub niejasne objawy, koniecznie skonsultuj się z lekarzem. Nasze zalecenia opierają się wyłącznie na doświadczeniu i w żaden sposób nie mają na celu zachęcenia Cię do samodzielnego leczenia, zaprzestania leczenia lub przyjmowania leków, a nawet ich zastąpienia. Pozwólcie, że przeczytam Wam, co o tej roślinie pisała Jadwiga Górnicka w książce Apteka Natury. Cytuję z tej książki. Uważano, że jest wyjątkowo korzystnym środkiem do leczenia ran i konsolidującym złamane kości. Przeciwdziała nowotworom. Stosuje się w przypadkach różnego rodzaju osłabień, przy biegunce, nieżycie żołądka i jelit, w bezpłodności, owsicy, glistnicy, cukrzycy. Na użytek zewnętrzny natomiast w zastoju, w piersiach, w ranach, w oparzeniach, aftach, zapaleniach jamy ustnej, nerwobólach nerwu twarzowego, półpaścu, dolegliwościach pęcherza moczowego, bólach żołądka.
Stosuje się małą łyżeczkę geranium na szklankę wrzątku. To tyle, jeżeli chodzi o cytat z książki Apteka Natury Jadwigi Górnickiej. O pelargonii pisała również święta Hildegarda. Posłuchajcie, co o niej mówiła, czy o niej pisała. Jest to cytat również z książki Zioła świętej Hildegardy, którą opracował Marek Czekański. Podobnie kto ma katar, proszek powinien trzymać przy nosie i wdychać jego dym, a katar osłabnie i zaniknie. A komu w piersi ból dokucza albo w gardle, powinien pić ów proszek rozpuszczony w ciepłym winie. To tyle od świętej Hildegardy, co mówiła o pelargonii. Produkty, jakie możecie znaleźć z pelargonii pachnącej, czyli geranium, to na pewno herbata, do której zachęcam, abyście stosowali je, zwłaszcza w tym okresie jesienno-zimowym. Następnie na pewno możecie się spotkać z wywarem, z olejkiem, wywarem z liści, wywarem z korzenia, ekstratem z korzenia, ekstratem z liści, z ciastem, cukrem. Na naszym blogu artemisa.pl znajduje się przepis na babkę piaskową z nutką geranium. Zachęcam Was, spróbujcie ją upiec i dajcie znać, czy Wam się udała, lub prześlijcie zdjęcia. Natomiast na naszym wideoblogu Artemisa Annua możecie również znaleźć przepis na nalewkę z geranium, która w tym okresie jesienno-zimowym może być bardzo pomocna, aby zachować zdrowie. Znajdziecie też również informacje o korzyściach z geranium, ten filmik jest geranium i aloes jako tak zwani ratownicy z parapetu. To tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Dajcie znać w komentarzu, czy ten materiał Was zainteresował. Jeżeli możesz, a nic Cię to nie kosztuje, to bardzo proszę, zasubskrybuj ten kanał. Na pewno pomoże nam to na jego dalszy rozwój. I pamiętaj również o tym, że odwiedzenie tego wideobloga nie może zastąpić wizyty u lekarza. To tyle na dzisiaj. Do następnego zobaczenia, usłyszenia.